Biegnij. Krainy deszczowców. Już się szpieg nagrywa?
Co?
Już się ten szpieg nagrywasz?
Ja nagrywam, nie nagrywam.
Jedź lepiej, facecie. Nie gadaj. Nie gadaj lepiej, siadaj do samochodu i jedź.
Wróć, synu, wróć z daleka. No śpiewaj. Jak nachlany, kurwa, nachlany człowiek. A ty od razu wszystkie nachlani. Są takie agresywne. O, jaka kurwa.
Halo? Halo? Może pan odjechać dalej?
Dlaczego?
Dlaczego?
A to nie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Ale nie rozumiem.
Odjedź pan.
Ale...
Odjedź pan, proszę.
Nie, to jest... Proszę pana, to jest ulica, tu sobie mogę stać.
Odjedź pan, proszę, bo jak wyjdę, to będzie gorzej.
Zapraszam.
Wiesz pan? Bo pan już stał.
A to ja mogę tutaj stać ile chcę.
Proszę pana, proszę odjechać.
Nie.
No, już. Ja na razie pana proszę.
Proszę pana, pan mi...
Bo nie, proszę nie nagrywać, nie robić zdjęć mojej postaci.
Jaki A ja nie robię panu zdjęć żadnych.
Ja nie lubię. Ja widziałem, że pan lubisz. Robiłeś. I nagrywasz.
Tak? No to dobrze.
Ja proszę pana po raz ostatni.
A ja panu po raz ostatni mówię, to jest ulica, ja mam tu prawo stać.
Ja po raz ostatni proszę. Czy mam użyć coś?
Bardzo proszę używać.
Ale pan padnie wtedy.
No zobaczymy.
No zobaczymy.
No zobaczymy.
Zobaczymy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Spokojnie.
Ja jestem bardzo spokojny, tylko ten pan mnie napada. Ja tutaj przyjeżdżam, mam tu sprawę do załatwienia, bo czekam tam na stację na pociąg, a tu pan mnie napada drugi raz już.
Ja poprosiłem, nie, ja nie napadam. Nie gadaj pan bzdur. Proszę pana, proszę z tej strony nie podjeżdżać, bo się źle pan stanął.
Ja no nie wiem. Z jakiego powodu źle? Gdzie to jest zakaz?
Proszę pana, jak jedzie w tamtą stronę, to w tamtą stronę się zatrzymuje.
No ja jadę z tamtej strony, to po lewej stronie się staje przecież.
Nie, po prawej.
Jak nie? I gdzie to jest napisane?
Po prawej stronie się zatrzymuje.
I pan mi pokaże przepis na to.
Proszę pana, na każdej ulicy zatrzymuje się, tam gdzie jedzie się, tam się zatrzymuje.
No to przyjechałem, się zatrzymałem.
Proszę pana, proszę nie dyskutować ze mną.
A ja z panem nie dyskutuję, to pan ze mną dyskutuje.
No to i ja zaraz numerek spiszę. I mnie będzie wystarczyło.
Ja mogę podać. Podać?
Spisać?
Nie, mogę podać panu, tylko pan, żeby pan zanotował.
Nie, nie, nie podawaj.
Nie.
A, nagrywa pan, tak? No, przepraszam.
Ja nagrywam na swoim kamerę. Chcesz pan kamerą i weter puścić?
No dobra, no.
Nie ma żadnego.
No dobra. Ale wtedy będziesz pan, ludzie będą jechać po panu.
Że co?
No.
Że co, że stanął to i Krzysiek, no.
Że co, nie można na ulicy się zatrzymać samochodu?
Tamten sobie.
A potem dlaczego nie może?
Nie może stać.
Ale dlaczego wytłumacz mi też nie.
Bo jak ja jadę zawsze lewą stroną, to
Prawą pan jedzie, mam nadzieję.
gdzie?
Ale tu jest ale tu jest... Ale poczekaj!
Przepraszam bardzo. Nie, poczekaj ty.
Nie, nie, tak, nie!
Nie. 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 Ty.
Jest tu ciągła linia, że nie można zjechać?
Poczekaj. Co?
Jest tu ciągła linia, że nie można zjechać?
Proszę pana.
No nie, proszę.
Panie Jarosławie.
Proszę pokazać mi ciągłą linię, że nie można zjechać. Pan prawidłowo stanął.
Nie.
Tak, tak, tak.
Nie. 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 Tak. Teren zabudowany jest.
No to co?
To weź przepis.
No to weź przepis właśnie.
To weź przepis.
No to właśnie.
No. Właśnie.
Proszę stać i się nie denerwować.
Ja się nie denerwuję i będę stał, dopóki pociąg nie przyjedzie.
Nie, proszę pana. Proszę nie uczyć.
Ja będę uczył?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
No kurwa tak.
Kurwa to w burdelu.
Może być.
No.
Do widzenia panu.
Do widzenia, miłego wieczoru.
Dziękuję wzajemnie.
Ja radzę panu odjechać.
Dziękuję panu za pańską radę.
Ja radzę panu odjechać.
Dobrze, dziękuję.
Ja nie będę więcej powtarzać panu.
Miałeś posprzątać się.
Posprzątam.
Kiedy?
Już rano już wieczorem.
Dobrze wjechał. Krzysiek, on prawidłowo wjechał.
Nie!
No tak.
Nie!
Może tak.
Nie może tak.
No może.
Nie!
A tak.
Nie!
A tak. No ci mówię, że tak.
To i ty nie będziesz stał.
A ja
A ja.
pierdolę.